Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Smite. I ja tutaj już wybieram sobie Ra, e, ponieważ jest on kolejnym e, darmowym bogiem, do którego wszyscy mamy dostęp, a jak wiecie, teraz postanowiłem sobie zagrać takie seryjki właśnie tymi oto darmowymi bogami, em, którymi jeszcze oczywiście nie grałem, bądź nie nagrywałem serii z nich. E, Z tego, co się orientuję, bardzo dużo razy grałem do tej pory Guan Yu, e, ale nie nagrywałem nim serii. Tak samo jest Ymirem. Ymirem też grałem bardzo dużo razy, ale również nie nagrywałem nim serii. Także, moi drodzy, ja sobie tutaj Ra zalokuję. Mam na niego jakiegoś skina w ogóle. Co to jest? Jakiś Alienware? Nie wiem, skąd ja go wziąłem, ale mam. E, także zagramy sobie takim składem. Ze mną w drużynie jest Mopek i Name No D T. E, są to oczywiście widzowie z klanu, którzy wygrali losowanie do tej gry. Teraz omówimy sobie składy. Name No D T wybiera Merkurego, ja mam Ra, e, Mopek natomiast ma Hebo. W drużynie przeciwnej mamy Herkulesa, Nue oraz Achmiozenkaba. E, no, przeciwnicy dosyć potężni, ciekaw jestem, jak sobie z nimi poradzimy. Ja ogólnie Ra jakieś tam pojęcie mam, wiem, jakie ma skille, ale nigdy nic z nim nie nagrywałem, jak zapewne zauważyliście na kanale. Standardowo rozdam sobie tutaj po każdym, do każdego skilla po jednym punkcie. Mają tam Herkulesa, Nue oraz Achmiozenkaba. Bardzo jestem ciekaw e, takiego połączenia. Zrobimy sobie tutaj Aegisa, moi drodzy. E, pierwszy skill Ra to jest taki promień, który porusza się powolutku po ziemi, atakując, jakiś tam damage zadając. E, drugi skill, moi drodzy, to jest taki ładujący się skill, który po czasie e, wybucha i oślepia przeciwników i zadaje jakiś tam damage, plus jeszcze zastakowany slowuje. Tutaj mamy mm, jak z pasywa, który za każdym razem, jak używamy jakiegoś ability, zwiększa nasz movement speed. Bardzo fajna rzecz. Ok, to jest właśnie ten promień. Teraz jeszcze sobie tutaj to oślepienie rzucimy. Teraz tego oślepienia nie widać, ale jak nasz przeciwnik by tutaj stał, to by został totalnie oślepiony. Mm, dobra, nie wiem dlaczego. No dobra, nie chcecie iść sobie reda zrobić, to ni. E, trójka natomiast to jest taki, taki promień z powietrza, który przeciwników atakuje, a sojuszników leczy. Takie fajne, fajne połączonko. O, zaraz sobie zobaczymy.
O, i tu sobie stajemy w tym i jesteśmy leczeni wtedy. Jeszcze widzę, że chyba jakaś mana się nawet przywraca. Natomiast ulti Ra to jest taki promień potężny, laserowy, który on gdzieś tam puszcza. E, nie wiem, czy to z oczu, czy z ust, czy skąd to tam wylatuje. E, ale ogólnie jest bardzo, bardzo skuteczny, bardzo, bardzo potężny. Jak się to potężnie, jak się to porządnie, przepraszam, połączy. Bardzo trudno jest trafić tym promieniem, bo on jest bardzo łatwa, jego trajektoria lotu jest do przewidzenia. E, niestety, ale myślę, że tutaj... O, i to jest fajne, bo tutaj liczę, leczę nasze minionki, natomiast e, zadaję damage minionkom przeciwników. Jest nas tutaj dwóch magów plus Merkury, także my tu powinniśmy potężne obrażenia zadawać w przyszłości. Jak widzicie, zmarnowanie Ra e, many jest trudne, on tutaj nie zużywa jej dużo. Plus jeszcze e, jak mam niebieskiego buffa, to tak naprawdę nie muszę się już w ogóle martwić o manę. A gdzie się podział Mer- Aha, Merkury sobie wraca do bazy. Niech sobie wraca. Kurczę, nie pocelowało mi się. Zaraz e, Noa będzie... A nie, już Noa ma tutaj ulti. Proszę bardzo. Widzicie, leczy to na razie całkiem porządnie. Jeszcze tutaj jak Hebo ma mało życia, to praktycznie całość mu się uleczyła. Także tutaj tak naprawdę musimy być ostrożni, żeby tylko nas Herkules nie wciągnął do akcji. Jeżeli się uda, żeby nas nie wciągnął, to już jesteśmy w domciu. O, teraz jak zszedł ze mnie blue buff, to dopiero um, wyszło z, z ile ja many zużywam tak naprawdę. No, tym to jeszcze nie widziałem, żeby ktoś puszował, no ale w porządku. Ten laser jest bardzo, bardzo dobry do puszowania. Trafia się nim dosyć prosto, jeżeli przeciwnika mamy e, V, jak to było? V, V B? O, super. E, trafia się przeciwnika mm, w bardzo łatwy sposób tym laserem, jeżeli on stoi blisko nas. Jeżeli jest oddalony, no to wtedy on tak naprawdę ma bardzo prostą drogę, żeby sobie uniknąć, tak? Wystarczy gdzieś tam zbiec na bok i tyle. Ale niektórzy tego nie robią i warto gdzieś tam może próbować. Okej, w porządku. Ja tutaj Ra postaram się złożyć jakiś taki buildzik, może A P plus H P, jakieś takie konkretniejsze, bo lubię mieć dużo życia magami, bo tego to akurat po magach się nikt nie spodziewa.
Okej. Strasznie tutaj nas puszują. Przez tą Nułę, ona tutaj tak wszystko niszczy. Będziemy mieli problem na pewno w przyszłości, bo tutaj niestety, ale ta drużyna jest taka... Dosyć sporo damage'u będą nam zadawać. No, jakby tutaj Herkules chciał dalej za tą akcją podążać, to by marnie, marnie się to dla niego skończyło. Maksuję sobie jedynkę, ponieważ jest to mój główny item atakujący tak naprawdę. Chociaż tutaj teoretycznie lepiej by było maksować trójkę, bo jest taka bardziej pod drużynę. To leczenie naprawdę... Potężne leczenie jest, jest dobre. O, i tutaj oni zostali oślepieni, ale no niestety my tego nie widzimy, jak oni są oślepiani. Mm, kupimy sobie teraz coś fajnego. Kupię sobie Warlock, Warlock Sasha, tylko że niech on mi się tutaj do końca złoży. No i co, nie uda wam się zabić tego Herkulesa. Jakbym to był ze swoim ulti, to może coś by z tego wyszło. Zaraz może uda mi się tutaj... Dobra. Zaraz jeszcze rzucę. Aha, wracasz sobie. W porządku. Ile mam tam? O, dopiero osiemdziesiąt A P. Bardzo, bardzo mało. Okej, troszkę podpuszowałem. Liczę tutaj na to, że Hebo będzie w przyszłości potężny damage zadawał. I tak jest zazwyczaj. Plus Hebo jeszcze jest bardzo dobry na Joustie, bo tutaj ta mapa jest dosyć wąska. Także jest gdzie się pobawić, ulti i tak dalej. No, jak widzicie, to jest dosyć fajne połączenie, bo tutaj jednocześnie zadajemy damage i przywracamy sobie H P. Dobrze jest też walcząc Ra, gdzieś tam powiedzmy rzucić tego pilara słonecznego, czyli trójeczkę i, i stać sobie w tym podczas walki, tak żeby przeciwnicy po prostu podczas atakowania nas obrywali damage, <clears throat> a żebyśmy byli leczeni, tak?
Okej. Spokojnie, panowie. <clears throat> Zaraz się uleczymy. Niech no tylko użyję. No i super. Mi się wydaje, albo też manę to przywraca. Nie wiem, czy wcześniej też przywracało, czy jak. Prawie tutaj się udało zahaczyć. Tak jak mówię, no ten laser, on jest bardzo łatwy do uniknięcia ogólnie. O Jezus. Ja zaraz tutaj swoje ulti będę musiał użyć. Tylko niech no się tutaj uleczę. Dobra, troszkę się uleczyliśmy. Okej, aby tylko się teraz nie udało im nas wciągnąć. Dobra, z tym spadajcie. A my się leczymy. <laughs> Ja już mam praktycznie full. Reszta tutaj załogi też praktycznie ma full. Także myślę, że możemy tutaj ruszać. O, fajnie. No właśnie widzicie, i teraz tym laserem trafić to jest naprawdę nie lada wyzwanie. Ale mi się chyba udało. No jak widzicie, Ra jest bardzo dobrym healerem. Warto mieć go w drużynie, chociażby na asalcie, gdzie jest to niezbędne wręcz. Okej, mamy pierwszy item. Kolejny. Nie wiem, czy talon, może i talon, wtedy byśmy się leczyli jeszcze, jeszcze lepiej. Także może sobie od niego tu zacznę. Ojejku, ktoś tam został na tyłach. Niepotrzebnie troszeczkę, no ale to nic. Jak na razie jest ok. jeden do dwóch, dziesiąta minuta. Nie ma się tutaj czym przejmować. O, nadział się. A to kurczę, felek. Okej. Także o, to ulti, moi drodzy, jak widzicie, ma zasięg dosyć spory. Kiedyś miał większy, zdecydowanie, tak mi się przynajmniej wydaje. O, nie tak w sumie ciężko trafić tym laserem, trzeba tylko porządnie przymierzyć.
O kurczę. Oj, oj, oj. Teraz to nie pocelowałem totalnie. O! Nie jest dobrze. Przywrócę sobie tyle życia, ile będę w stanie. Szkoda by tutaj zostawić wieżę bez nadzoru totalnego. Okej. Dobra. Udało mi się odpuszować. Merkury już biegnie. Także zaraz będę miał wsparcie odpowiednie. Teraz nie pozwolę sobie, żeby tak mi tutaj spadł ten level. Ważne, żeby się przez Herkulesa nie dać wciągnąć. Jak tylko nas Herkules wciągnie, to już jest pozamiatane wtedy. Ile tutaj? O, już mogę sobie kupić, także ja zaraz wracam. Dobra, lecę z talonem. Nastakowałem sobie całkiem nieźle tego Warlock Sasha. Zobaczmy jeszcze tylko do max. Aha, kurczę. Muszę, mogę aż do stu tutaj go dobić. Dosyć sporo. Mhm. Oj, oj. O. Udało się przetrwać. Jakimś cudem. O Jezu, jak ja myślałem, że on będzie uciekał, a on se stoi. Kurczę, za, za duże wyprzedzenie jednak. W życiu bym się nie spodziewał, że będzie stał. Niech się tam chyba leczy z tyłu. Ja tu odpuszuję. Okej, Herkules oślepiony. O Jezu, byle gdzie. Niestety udało się, udało im się wyciągnąć mnie spod wieży. Przyda mi się jeszcze tutaj coś. Przyda mi się tutaj jeszcze coś. Gdzie to będzie? Jest, dobra. Czyli taki sam, taka sama ścieżka jak do Warlock Sasha. Jest bardzo fajny item na Ra. O Jezus.
Ważne, żebyśmy utrzymali jeszcze troszeczkę tą wieżę, bo dopiero trzynasta minuta i szkoda by było, żeby już gra tutaj się kończyła. Ja zaraz tutaj Merkurego poratuję. Hmm, widzicie, już tutaj całkiem potężnie tutaj zadaje obrażenia. Oj, Merkury to niech ucieka lepiej. Oj, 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 oj. Przeżył! Super. Świetnie, fajnie, że udało się przeżyć Merkuremu.
Let's not call attention to ourselves.
Super. O Boże. Super, super. Bardzo mi się podobała ta akcja w wykonaniu Hebo. Patrzcie, jednak ten laser, no, on mógł być jakiś szybszy, nie wiem jaki. Jakiś szybszy, no nie wiem jeszcze. Jakby mógł działać zamiast tego, jak działa. No ale na pewno inaczej, że tak powiem. Dobra. Cofnę się. Chociaż ten item chyba kosztuje dwa tysiące, z tego co pamiętam. Tak. Poczekamy jeszcze.
Choice. Pay the price.
Podleczymy się w tym czasie. O, oberwała, świetnie. Dobra, teraz pora się cofać. Niech oni sobie atakują.
Let's not call attention to ourselves.
Jakby mi się udało ją upolować moim ulti, ale to nie będzie takie proste niestety. O właśnie, nawet nie zdążyłem tam dolecieć na tym ulti. To i ja się cofnę w takim razie. Kupimy sobie tutaj tego Ethereal Staffa. No i teraz już fajnie się robi sytuacja, jeżeli chodzi o życie. Już mamy dwa tysiące ponad, że jest to dosyć sporo. Myślę, że zapewni mi to tutaj troszkę większe bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o walkę e, z przeciwnikami, chociażby tego pokroju.
Okej. Tak, jak widzicie, tym laserem zdecydowanie łatwiej się trafia, kiedy jest on z bliskiego dystansu rzucony. Fajnie jest też komuś na przykład rzucić ten, ten właśnie beam gdzieś tam pod nogi. On wtedy stara się z niego uciec, a my wtedy mamy, że tak powiem, klarowną pozycję do strzału naszym laserem. Także pokażę wam, o, tutaj wrzucam i wiem, że na pewno ona będzie obiegała tędy, tak? Także o to mniej więcej chodzi. Możecie sobie to gdzieś tam w przyszłości wykorzystać. Ok, ja się cofnę. Niech oni tam ją męczą, a ja, moi drodzy, teraz złożę sobie Rod of Tahuti, żeby mieć jeszcze więcej tutaj wszystkiego. I Aegisik może być nawet ten. O ile się nie mylę, to jest właśnie ten, który umożliwia poruszanie się. But allowing you to move, tak, o ten mi chodziło. O, ja już tutaj całkiem nieźle zadaję, już mam prawie trzysta powera ponad, nawet ponad, prawie czterysta. Także to już jest coś, teraz można już szaleć. Okej. Dobra, zobaczymy, jak ta akcja się dalej potoczy. Czy oni będą tutaj ostro atakować, czy raczej mniej ostro. Strasznie Nuwa ma mało życia, ja bym się tutaj na niej fokusował zdecydowanie. O kurczę. Chyba tam przyszalał. No, nie jest dobrze. Okej. To jest właśnie tak, jak powinno się działać. Ja tutaj chyba już niestety nie ucieknę. Chociaż może się uda. Jeszcze nawet troszeczkę odpuszuję. Nie wiem, jak ja tutaj przeżyłem. Czy to przeciwnicy są tacy marni, czy, czy to ja jestem takim hardcorem.
Uch, uch, uch. No nieźle, moi drodzy. Nie wiem, jak to się powiodło w ogóle, ale cofam się do bazy. Oh, bardzo mało brakowało. W życiu takich uników nie robiłem. Muszę się nauczyć lepiej celować w tym moim ulti nieszczęsnym, bo tutaj jak się nim trafi, moi drodzy, to ono potrafi zadać prawie tysiąc, tysiąc obrażeń, także to jest naprawdę dużo. Laser, moi drodzy, też już zadaje ponad pięćset, to jest już tysiąc pięćset. Jakbym ją pocelował z ulti, to prawdopodobnie by zginęła. Ojejku, jak go zmiótł. Super. Bardzo mi się to podobało. Mamy przewagę. Myślę, że możemy tutaj zdecydowanie puszować. No, Herkules coś się zastał w miejscu. O Jezus, pięćset obrażeń. Uuu. No dobra, leczymy się. Chodź, chodź, chodź. Nigdzie nie ucieka. Jak widzicie, mopek jest leczony po sto dwanaście. To jest bardzo, bardzo dużo. Szczególnie na tym etapie gry. Ale zaraz jeszcze złożę Rod of Tahuti, którą mi tu da dwadzieścia pięć procent. I już mamy sześćset powera, moi drodzy. Można by tutaj jeszcze coś fajnego złożyć. Ale ja tak naprawdę już nie wiem, co to mogłoby być. Po co używam tych skilli na czysto? Ano po to, żeby dostać pasywka do movement speeda i szybciej pojawić się pod wieżą. Właśnie to w tym skillu Hebo podbijającym do góry jest troszeczkę nurtujące, że on w momencie podbicia em, nie możemy tak jakby zadawać damage'u tej osobie, która została podbita, także to jest takie, takie troszeczkę denerwujące. Oj, nie wiem, czy to weszło, czy nie. Czy to Hebo coś tam zadał. Dobra. Lecimy tutaj oczywiście pomóc.
Strasznie dużo obrażeń otrzymuję. Musicie pamiętać o tym, o czym ja teraz zapomniałem, żeby nie biec, e, walczyć bez trójki. Bez trójki, którą możecie sobie rzucić pod nogi. Ja miałem trójkę na dosyć wysokim cooldownie, także ona tutaj niestety mnie nie, nie poratowała mnie. Ojejku, jakie potężne to było ze strony Merkurego. osiemset prawie kryty. Świetny w ogóle zestaw widzę. Mam nadzieję, że uda mu się jeszcze obronić Herkulesowi czterysta obrażeń. To jest to. Zobaczcie, co się dzieje. Tak, to jest moja szkoła, widzę. Tak. To nie jest moja <laughs> szkoła, żartuję. Nie, no oczywiście tutaj um, gromkie brawa za próbę podjętą. Jeżeli by się udało, no to super, a jeżeli się nie udało, no to niestety zdarza się. Ale nie ma się co tutaj prze-, przejmować. Już tysiąc trzysta obrażeń zadaje z samego ulti. Także jakby tutaj była możliwość jakiegoś stuna, e, ze strony naszej drużynki, to byłoby bosko wręcz. Oj, oj, oj. Patrzcie, kurczę. Nie wiem, jak to się stało, ale źle musiałem obliczyć moment opadania Nuły. Wiedziałem doskonale, w którym miejscu spadnie i w tym właśnie miejscu użyłem, e, ulti. Ale niestety ona tutaj mnie... E, właściwie to mnie nie uprzedziła, tylko za wolno spadła. Myślałem, że spadnie dużo, dużo szybciej. W ten sposób tak powiem. Co ja mógłbym tutaj jeszcze złożyć fajnego? Może jakiegoś activate'a do speeda?
Call attention to ourselves.
Oj, taka akcja samotna. No nic, <laughs> nie ma się tutaj co na siebie obrażać oczywiście, bo my w tej akcji się wcale nie, nie bardziej popisaliśmy. Może uda mi się jeszcze wskrzesić. O, patrzcie, zakończył Achmiuzen Cup razem z Nułą naszego tytana. No cóż, niestety nie mam szczęścia chyba do tych bogów darmowych, bo i Nif i Ra przyniosły mi jedynie porażkę, ale też to nie były najlepsze gry w moim wykonaniu. Myślę, zresztą zazwyczaj te jousty, które gram jako pierwsze, przegrywam, a później na Conquestie i na arenie się rozgrzewam i już jest w miarę okej. Także ja bym tutaj liczył bardziej na te późniejsze gry, jeżeli chodzi o moje wykonanie.
Także moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w kolejnym materiale, pozdrawiam.